W kolejnym odcinku Videobloga Błyskawicznego świętujemy 29. urodziny Kamila Glika, więc jednego z naszych absolutnie ulubionych piłkarzy, jeśli chodzi o to, w jaki sposób buduje zdania.
Tak, już wielokrotnie mówiliśmy o retoryce Kamila Glika, Kamila Grosickiego, że no, jest to coś fantastycznego.
Jest to materiał na scenariusz nie tylko teatralny, ale także filmowy i dzisiaj będzie dużo o słowniku Kamila Glika, a w związku z tym, że urodziny Kamila, to również dżingiel z nim związany. Uwaga!
Poleciał.
Rozjechany czajnik masz mega totalnie.
No właśnie, dzisiaj będzie m.in. o zjechanym czajniku i ja sobie pozwoliłem wypisać takie najbardziej charakterystyczne, powiedziałbym, określenia, których używa Kamil Glik, które no tak gdzieś zahaczają trochę o grypserę, trochę o slang, trochę o takie, <laughs> trochę o nową mowę, także zjechany czajnik to jest to, co przed chwilą usłyszeliśmy i usłyszymy jeszcze raz.
Tak, jest tam delikatny klimat właśnie więzienny.
Rozjechany czajnik masz mega totalnie.
Piekarnik ustawiony na siódemkę, co by to mogło znaczyć?
No ja wiem, co to oznacza akurat w twoim przypadku.
No możecie się domyślać. Aparacik jesteś mega, to jest idol, co ty masz czapkę dobrą, to jest koniec, co ty masz czapeczkę mistrzu, bailando pełne, wali ci z Japonii i cham okrutny. To są określenia takie, które mi przyszły po prostu na myśl.
Jeszcze była lacha wyłożona totalnie.
<laughs> A włożona totalnie też była w jednym z materiałów.
Ale powiedz, co ty myślisz jako wykształcony polonista?
Nie no, to moim zdaniem to powinna być inspiracja dla takich powieściopisarzy typu, nie wiem, Sławomir Shuty, albo, no nie wiem, tak się zastanawiam, tak, <laughs> nie właśnie, Grochala by to mogła nie podnieść tego tematu, wiesz?
Grochola.
Chyba że Łukasz Grochala, on prędzej.
No tak.
W każdym razie jest to ciekawy materiał na taką powieść środowiskową, na materiał na scenariusz teatralny czy filmowy, więc jakby w tym temacie zachęcam zdolnych scenarzystów. Teraz jest mega hype na seriale różnej maści, także myślę, że można się na tym wybić.
Także wszystkiego najlepszego, drogi Kamilu.
Wszystkiego najlepszego.
Ktoś ostatnio pytał, ile mam lat, to muszę powiedzieć, że jestem właśnie w wieku Kamila Grosickiego.
Dobry rocznik, rocznik 88.
Kamila Glika też, przede wszystkim.
No właśnie, <laughs> przede wszystkim Kamila Glika, bo to dzisiaj jego urodziny świętujemy. Ale skoro powiedziałeś o Kamilu Grosickim, to jakby przepatrywaliśmy troszeczkę dzisiaj nasze archiwum i tam się znajduje jedna właśnie ciekawa rozmowa między Kamilem Grosickim a Kamilem Glikiem. To z racji tego, że jeden czuje się, jakby miał urodziny, bo przeszedł do Hull City, a drugi właśnie urodziny obchodzi.
Przeżyjmy to jeszcze raz.
No siema mordeczko.
No siema wariacie, co jest?
Co tam słychać?
Co tam? A nic, powolutku, powolutku leci. Po staremu, żadnych hitów nie ma.
Słuchaj, dzwonię do ciebie w takiej sprawie.
Co tam?
Mam ciężary mega na chacie z żoną. Nie wiem, mega, mega ciężary i tak myślałem, że może byś przyjechał do mnie, wiesz, jakąś byśmy coś dziubnęli, wiesz o co chodzi, żebyś mi trochę potowarzyszył. Nie mam do kogo się odezwać, wiesz o co chodzi.
No, ale słuchaj,
Byśmy zrobili te nasze tańcze, tańcze, wiesz, o co chodzi.
No tak, legendarna, legendarna rozmowa.
No. Legendarna rozmowa. Jeszcze kończąc ten temat Kamila Glika, mówi się o tym, że to jest piłkarz taki dość, powiedziałbym, toporny nieraz technicznie, natomiast mało kto wie, że Kamil świetnie radzi sobie z grą z przewrotki. My mieliśmy okazję widzieć na żywo w Turynie na treningu Torino, jak strzelał bramkę z przewrotki w gierce treningowej, ale to się nie zarejestrowało. Natomiast zarejestrowały się dwie inne przewrotki podczas siatkonogi w Arłamowie. No i te brawa, ten aplauz na koniec, to myślę, że też z okazji urodzin właśnie dla Kamila Glika.
Glikson! Glikson! Weszła?
Tak zwana bicykleta.
Tak zwana bicykleta. Kamil Glik teraz mieszka we Francji, skąd ty z całą ekipą naszą wróciłeś niedawno.
Tak, byliśmy, jak już doskonale wiecie, w FC Nantes, gdzie odwiedziliśmy Mariusza Stępińskiego i jeszcze jednego Polaka, który pracuje w tym klubie, którego mieliście już okazję oglądać na kanale Łączy Nas Piłka. Tutaj możecie...
I nie jest to Adam Stępień ze Swansea.
Nie jest zdecydowanie następny, który także gościł na naszym kanale. Jestem ciekaw, czy wiecie, kto to jest, czy poznajecie tego jegomościa. Zresztą ma prawilny kubek z Robertem Lewandowskim w swoim biurze. Możecie wpisywać w komentarzach swoje odpowiedzi na to pytanie. No i także mogę wam przy okazji też pokazać, zebraliśmy troszeczkę archiwalnych materiałów z domu Mariusza Stępińskiego. No i też takie zdjęcie z dzieciństwa i koszulka Interu Mediolan. Może kiedyś.
Bo były, pamiętam, takie właśnie koszulki w tym czasie, takie repliki oczywiście, nieoryginalne, <laughs> z Ronaldo, ale z dziesiątką.
Mhm. A były faktycznie, tak.
Co ciekawe, bo tam chyba jakoś było tak na początku, że on miał dziesiątka, bo nie było wolnego numeru, czy coś takiego.
Mhm. Na pewno Iwan Zamorano miał 1+8.
1 plus 8 to na pewno. No Inter Mediolan wtedy był na pewno na topie.
No i też Francja to kraj performance'u, ulicznego performance'u. My też spotkaliśmy na swojej drodze takiego dziwnego osobnika, który chodził z krzesłem na głowie, nie wiedzieć czemu. Możecie to zobaczyć. No a całość zobaczycie już niedługo.
Ale ponoć spotkaliście też jednego <laughs> performera, który chciał przylecieć do Polski, żebyście mu klub załatwili, tak?
Tak. Mógł być to nasz pierwszy transfer do polskiej ligi. Rozpoznał nasze walizki. Jakiś człowiek pracujący na lotnisku, podobno piłkarz niższych lig francuskich. No i on od razu pyta się, czy gramy dla Polska. On cały czas mówił właśnie, are you playing for Polska? No i tutaj był gotowy wsiąść z nami do samolotu, nieważne Warszawa, Kraków, on chętnie poleci, Piotrówka, idealnie.
Czyli już to znaczyło, że jest zorientowany. Piotrówka.
A widzisz, to też się dobrze składa.
Do Piotrówki tak.
Płynnie przechodzimy do tematu Piotrówki, bo zbliża się finał Pucharu Narodów Afryki już w najbliższy weekend. No i tam jest taki napastnik o nazwisku Tambe, który występował niedawno jeszcze z orzełkiem na piersi. Na piersi.
No i teraz gra w słowackiej Trnawie. No i będzie miał okazję, żeby sięgnąć po Puchar Narodów Afryki.
No,
Jaki ten świat jest mały i zaskakujący.
swego czasu tam kadra Piotrówki to była w 95%, tak?
Mocno czarnoskórna.
Afrykańska, także tak to wyglądało. Coś jeszcze a propos Stępienia? Coś miałeś z archiwów sprzedawać, nie? Oprócz tego, nie, to zdjęcie tylko, tak, a bo to reszta to będzie...
To już wszystko, tak, jeżeli chodzi o Stępnia. Zobaczycie całość prawdopodobnie gdzieś w połowie lutego, bo to jeszcze czekamy na oprawę graficzną 2018, oczywiście, no wcześniej 17.
Dokładnie, reszta to 2018.
Nie zdążymy zrobić tego 2 tygodnie. Ale chciałem jeszcze powiedzieć szczerze, tak niezauważony wywiad z Dariuszem Dźwigałą, trenerem reprezentacji Polski do lat 19.
A, no właśnie. W studiu, które jest za nami zresztą.
Dokładnie. No i nowy szkoleniowiec odniósł się do palącej kwestii Krystiana Bielika. No i zapytaliśmy go, czy zagra ten Krystian w kadrze, czy nie zagra. Oto co powiedział Dariusz Dźwigała.
My potrzebujemy dobrych piłkarzy w każdym zespole i ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby Krystian Bielik miał możliwość rywalizowania.
A skoro już o Dariuszu mowa, no to ty zauważyłeś pewną inspirację trenerską pana Darka.
Zdecydowanie widzimy, że nasi trenerzy patrzą na zachód nie tylko pod kątem metodologii treningu, ale także pod kątem stylówki. Wiele razy zarzucacie nam, że zajmujemy się częściej stylówkami piłkarzy i trenerów niż samą piłką, ale to właśnie nas tworzy, to nas określa, także tym razem Dariusz Dźwigała versus Pep Guardiola, tak to wygląda. A propos Krystiana Bielika, on wraca do kadry i będzie piłkarzem grającym na pozycji środkowego obrońcy twoim zdaniem, czy jednak troszeczkę wyżej, bo też się dużo mówi o tym w kontekście Birmingham.
Widać tą inspirację. Tak, w kontekście Birmingham się mówi, że będzie być może występował na pozycji defensywnego pomocnika, ale wydaje mi się, że w kadrze tutaj jest posłucha, jeżeli chodzi o środek obrony i wydaje mi się, że to będzie taki naturalny partner dla Adama Chrzanowskiego, a więc zawodnika Fiorentiny, który także ma za sobą bardzo udany period, jak to...
Że będzie szóstką, tak? Mhm. Czyli można powiedzieć, że decyzję już podjąłeś.
Tak, ja już decyzję podjąłem, resztę zostawiam panu Darkowi, ażeby to wszystko ładnie poukładał.
<laughs>
23 marca pierwszy mecz reprezentacji Polski U19 w eliminacjach do Mistrzostw Europy.
Muszę wam powiedzieć, nie zdradzając oczywiście tego, co będzie w materiale Kuby Polkowskiego z Mariuszem Stępińskim, że wydaje mi się, że w wieku 12 lat no nie miał takich warunków do treningu, jakie dzisiaj mają dzieciaki.
9.
9 to na chwilkę, ale myślę, że później, bo tutaj chciałem nawiązać do LAMO, a w zasadzie do ZAMO, które trwa w Bydgoszczy.
9 lat, no tak. Okej, dobra, myślałem, że... Mhm.
Kończy się w tym tygodniu pierwszy turnus z Zimowej Akademii Młodych Orłów. Po raz pierwszy ta Zimowa Akademia Młodych Orłów. Możecie oglądać na naszym kanale materiał z tego wydarzenia. Natomiast chciałem tylko takie dwie sceny. Jedna to jest nawiązanie do tego, co próbowaliśmy zrobić w jednym z wideoblogów, ale się w końcu nie udało, czyli DAP, ale DAP jako nagroda, czy jako celebracja udanego Battle Flip Challenge, tak to się chyba nazywa.
Perełki. Dab?
No i jeszcze zwróćmy uwagę na fakt, że w Bydgoszczy, chociaż nie wiem zupełnie dlaczego, bo Jacek Bąk chyba nie ma nic wspólnego z Bydgoszczą, w każdym razie duch Jacka Bąka.
No nie ma. Mnie najbardziej się z tego materiału podoba jednak ten fragment z Marcinem Dorną, który mówi młodym zawodnikom, że jesteście tutaj, bo jesteście U.
Nie, uta, a nie lentowani.
A, Leuta. To też dla wszystkich młodych adeptów piłki nożnej.
<laughs> Jesteście utalentowani.
Może puścimy.
Jesteście w reprezentacji pod tytułem Zimowa i Letnia Akademia Młodych Orłów, bo jesteście jacy? Uta. A zostaniecie zawodnikami pierwszej reprezentacji, bo będziecie ciężko pracować.
Tak jest.
A więc ten przekaz. Jesteście utalentowani, ale jeśli chcecie grać w reprezentacji, to tylko ciężka praca.
Praca, praca, praca.
I o tym także jest ten materiał. To co? Finito.
Ode mnie wszystko.
Czekamy na materiał z Mariuszem Stępińskim. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.